Siemaneczko, odcinek dzisiaj specjalny. Ania się wyżyła na piecu z kaflowym. Dawaj, walisz, Anka. Bij go! Ale uważaj, żeby nie walnęła. To zostaw, Anka. Ania, wal tutaj, z tej strony. To gdzie te małe drzwiczki masz. No, wal go. O, super. Bij.
Widziałeś?
Widziałaś? Dawaj. O, widzisz, jedno uderzenie i chlas. Jesteś stworzona do psucia. Jak Michał.
No.
Wyrwiesz? Wyrwiesz. Pociągnij tutaj za ten. No, za to pociągnij. Widzisz? Udało się. Tu, jak na górze walniesz, to odejdzie. Zresztą to o. Po co jej młotek, jak ona rękami rozwala? Patrz, on, no ja nie mogę, no.
Wiedziałam, gdzie uderzyć.
No, ja szczęśliwa, bo ma się na czym wyżyć. Dobra, siemka, hejka.